To, że jestem dziewczyną Pikeja, to jest bzdura. My się poznaliśmy na tej imprezie. Zresztą w otoczeniu paparazzi Piotrek przyszedł, zapytał mnie czy o wspólne zdjęcie. Z uwagi na sukienkę oczywiście. I wiesz co, ja słyszałam bardzo dużo krytycznych opinii na jego temat przed tą imprezą. I w momencie, gdy go poznałam, wydawał mi się bardzo, bardzo sympatycznym człowiekiem. I pomyślałam sobie, kurczę, jakie bzdury mówią na jego temat. Po czym przekonałam się, że jednak nie, dlatego że nie ma <clears throat> za grosz klasy, za grosz szacunku. Wiesz, mężczyzna w żaden sposób nie powinien takimi słowami odnieść się do kobiety, tym bardziej, że jej nie zna. Piotrek skomplementował moją sukienkę, mój wygląd, powiedział, że pięknie wyglądam. Następnego ranka zresztą dostałam od niego zaproszenie na Facebooku. E, także bardzo był miły. A, absolutnie nic personalnie do mnie nie powiedział przykrego. E, dopiero później wiem, że na Facebooku nie potrafię nawet przytoczyć jego wypowiedzi, ale, ale wiem, że jakoś tam w pewien sposób mnie skrytykował. Tak jak powiedziałam, to jest totalny brak szacunku i brak klasy, dlatego że jeżeli już ślini się na mój widok całą imprezę, to później powinien chociaż e, jakoś zachować milczenie w tej sprawie.